Pięć klubów na literę A.
Arsenal, Arka Gdynia, Augsburg z Niemiec, Atletico Madryt,
No, jeszcze jeden.
Atalanta United.
Atalanta United?
Albo Atalanta z Włoch po prostu.
No, Atalanta. A Atlanta United z USA, a Atalanta Bergamo.
Tak,
Okej, dobra, uznajemy. Cztery kluby z Ligi Francuskiej.
PSG, Monaco, Lille i Stade Reims.
Pięknie. Trzech piłkarzy z Ekstraklasy.
To polecimy Bartosz Mrozek z Lecha, Bartosz Kapustka i Joel Pereira z Lecha.
Dwóch polskich piłkarzy grających w lidze tureckiej.
O, Krzysztof Piątek i teraz jeszcze ktoś przeszedł niedawno.
A jest tam kilku.
Jest Piątek na pewno.
Nawet reprezentant Polski tam gra.
Teraz przeszedł.
W drużynie Jose Mourinho. Fenerbahce coś.
On chyba grał w USA, w USA nie grał tam gdzieś?
Daję 3 sekundy albo nie uznajemy. Raz, dwa.
To nie ma, nie.
Dobra. Jeden obcokrajowiec grający w Warcie Poznań.
O, teraz przeszedł Markow.